Z głosem mamy dzisiaj pilot Turtlecata. No? No, ty dziad jeden. Niestety nie chcieli dołączyć. Trzy osoby nie chciały dołączyć w ekipie, czyli Mist, Makapaka 2013 i Mufina 2115. A więc co, zaczynamy?
Tak.
Okej, chodź tu. Właśnie do mnie. Dobra.
Na tobie.
Stary, wiem, że ty masz swój kanał na YouTube po angielsku, ale bez przesady.
Bo jeszcze mam zamiar para.
Coś tu mówił? O! Dobra.
Co za mnie taki pytanie.
Nawet tak nie mów, to jest... No bo mówiłem ci, jakie są zasady. O. Ej, bo ty zginąłeś chyba. Zginąłeś,
No jest spoko!
Ej, pilot, zginąłeś! Turtlecat ty 0, sklep z obiektami. Ja to zabieram. Nie mogę. Ja mogę. No, mam! O! Czemu ja tego nie mogę ci zabrać? Dobra, kupuj te.
Jakiś i ci nie zastrzymy.
Stary, kupuj ten węgiel, ja już czekam. Zapomniałem zrobić screena, no nie. Dobra, ale co tam? Najgorsze jest to, że gramy tylko we dwójkę. Nie ma reszty ekipy. Nie chcieli dołączyć.
Wtedy ja zrobię tapetę.
Nie, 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 bo ty nie dasz rady, nie uda ci się przesłać. Bo musisz mieć, wiesz, specjalną miniaturkę, miejsce, no. Czekaj, ja już nam robię coś na typ. Kurde, spaliłem obudowę.
Nagrywa się?
No nagrywa się wszystko, a co? Dobra.
Tak nie wiem.
Set. Czekaj, ja już tu ustawiam.
Czekaj.
Będzie krzywo.
Ej, patrz, co mam.
Dobra, mam. Co masz? Co masz? Dobra, czekaj.
To drogo.
Czekaj, idę do General Store, chodź ze mną. Weź kup ten, kilof. Kilof.
Ale nie wzięłam kasy, wiesz? A on kosztuje 30.
Coś ty kupił? Ile to kosztuje? 30? Czemu pika? Ej! Kilof się pod ten! Pod tekstury! Pod teksturami jest. A ile gitara kosztuje?
Pod teksturami też 20.
A ile kosztuje gitara?
35. Nie, 20.
20. A hełm?
Weź to, bo ja chcę zobaczyć, ile hełm kosztuje.
35. Czy ile? Nie, 30.
Dawaj mi to. Jezus, no no gdzie to jest? 30, kurde, nie stać nas. Dobra, idziemy do pociągu. Kto ostatni to jest? Aha.
Bo ja już kupiłem właśnie hełm sobie.
Czemu ty łopatę? Coś ty zrobisz z tą łopatą? Bierz tę łopatę!
No to ma chapka.
To ja ją biorę. Ja ją wezmę. Ja mam dwie łopatki. Dobra, sterujesz?
Nie, to jest wiesz.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj! Czekaj, bo ja już nie mogę wejść do... Nie mogę wejść do środka!
Ja nie mogę.
Czekaj, zapomniałem włączyć... O! A tak się wchodzi, dobra. Tylko uważaj, bo ja się kiedyś spaliłem przez paliwo. Dobra, zatrzymuj się, zatrzymuj się powoli. Hamuj! Bliżej. Jeszcze bliżej. No szybciej jedź z tym złomem. Paliwa już nie ma. Dobra, chodź. Jedź, podejdź tym pociągiem tam. Hamuj! Hamuj, ja już jestem w pociągu, człowieku. Hamuj, bo zaraz ominiesz tam blok. Idzie ze mną, weź się boję.
Jest
Łopata. Łopatka. A wiesz, że się głos nie nagrywa? Wiesz o tym?
Wiem, wiem, wiem.
Nie no, żartuję. Głos się wszystko nagrywa.
Kolejny shotgun, kolejny shotgun.
Dawaj mi go. Amunicję biorę. Shotgun biorę. Chyba ja go mam. Ja sobie sprawdzę co.
Ja mam już też.
Amunicja do wieży mam.
No ale
Amunicja wieżowa, 100 rund.
No to na styki, wiesz.
Czekaj na mnie, stary. Dajmy tę amunicję gdzieś tu. A czekaj! Amunicji nie mamy! Stój, czekaj! Zatrzymaj się! No to jedź! No jedźże! A dobra, zabijaj go. A, dobra, mam strzelbę z 6 nabojami. Gdzie on jest?
To jest...
Ja go łopatą będę bić. O! O! Spadł! Ej, czekaj, bo koń! Konia chyba sprzedamy, co?
Nie, koń się nie sprzedasz.
Okej, ale jak zobaczysz grubą świnię, to uciekasz, jasne? Czekaj, zatrzymaj się, bo spalimy ciała. Czekaj, czekaj. Spalimy ciała. Bo mam palić... Albo dobra, je. A dobra, spalę to. F.
Ciało jedno! Zostało mi jedno ciało. Dobra, stop, stop, stop. Czekaj na mnie, czekaj na mnie! Wypadłem z pociągu. Spróbuj tylko uciekać.
Goni cię. Goni cię piesio.
Gdzie? O, jaki słodki piesio, jaki słodki. Co, i nie wejdziesz tu, co nie? Jezus, jak to gryzie. Ja stąd uciekam. Uj, o kurde, ja będę pierwszy. Jest! O nie! Lampkę trzeba było kupić. Co nie?
Ja mam już.
Masz lampkę? Postaw ją tu. Postaw ją tu, żeby było wszystko widać.
Mam na łebę lampę.
No to nie idź nigdzie. Ja zostaję w pociągu i próbuję przeżyć. Jasne? O, wilk się odezwał, wilk się odezwał. Dopiero 6 minut, a już się denerwuję.
Nie, ja to patrzę sobie.
Ej, szkoda, że cała ekipa nie chciała, nie?
Nie wiem. Po prostu możemy zobaczyć, że jest.
Serio?
Coś zrobię.
Ej, zobacz, czy na dachu nikogo nie ma, bo zwykle są na dachu.
Ale nie idzie.
No właśnie. One są na dachu. O! Wow. Bierz ciało, jeśli zdobędziesz ciało, to bierz je. Świeć mi w ryj. No wiem, mam głupiego skina.
Komika.
No zejdź.
Nie, poczekaj, że
Dobra, jeszcze 4 minuty, jeszcze 4 minuty. Chętnie bym...
tak naprawdę trzy albo dwa, nie?
O kurde. Czekaj, trzeba przerwać. Nie, czekaj, nie wiem, jak to zrobić. O kurde, ale się porobiło. Oby tego na odcinku nie było, nie?
Nie.
Ej, nie, myślę, że dyktafon usunął tę część, jak rozmawiałem. Dobra, nie jedź. Stój. Stój, bo tam był domek. Stój! Zombie mnie chyba goni. Czekaj, kurde, czemu w nocy nic nie widać?
Goni cię zombiak case.
Dobra, stój. Stój! Już jest dzień. O nie. Czekaj. Czekaj, bo... Muzyczka się odpaliła. A ty wiesz, co to znaczy, jak muzyczka się odpala, nie? Jak się muzyczka odpala, to znaczy, że ktoś coś goni. Że albo jesteś świnia, albo wiesz.
Ty.
Co? Czemu ty tych ciał nie bierzesz? Gazeta, paliwo, to śmieci.
No bo...
Ej, nic nie ma wartościowego?
No.
Ale ej, ale masz mało życia.
Warto, ale więcej wtedy piję.
Poczekaj, czekaj, spalimy ciało. Czekaj, bo ja tutaj koło do spalenia.
Koło. Daję.
Dobra. Papier do obudowy. Czekaj.
No skibi to miniaturki.
Czekaj, zbudujemy tu takie okno.
Ej, patrz. Marcin, patrz na to.
Pilot Turtlecat, mówiłem ci coś.
Co?
Mówiłem ci, jakie zasady były.
Trafię.
Coś ty zapomniałeś, wiesz? Dobra, idziemy dalej.
Proszę teraz. Tam jest domek. Z lewej.
Kurde, jak się używa tych głupich tych? Co, ominąłem?
Nie, nie ominąłeś.
Nie, bo... O, dobra, tu jest domek. Uhu.
Patrzę, że mu pociąg jest lepszy od razu.
Tak, ale się nie da tego używać. Łopatki, łopatki. Ej, w ogóle te dwie łopatki mają dwie różne tekstury, zauważyłem. Wiesz? Wow, wow, wow. Bierz ciała, bierz ciała, bierz ciała. Ja zabieram ciało. Au, co tam się...
Marcin, jak zachodzić? O, krzesło!
Jezus, pilot! Mówiłem ci coś.
Bo ja już pilot.
Pilot Turtlecat, mówiłem chyba ci coś, nie?
Jej, tatuaż super.
Aż żałuję, że zostałeś gościem od kanału, wiesz? Jeszcze przed nagrywaniem odcinku mówiłem ci, co masz, jakich rzeczy masz nie mówić, nie?
O nie!
Jezus Maria. Zasadę ci mówiłem, nie? A ty słuchałeś w ogóle... Czytałeś w ogóle wszystkie zasady, o których pisałem, czy nie? Czy miałeś to daleko w dużym mieście? Hmm?
Dobra, patrz i patrz na to. Słuchaj.
Czekaj, bo ciała palę.
Spal się. Dobra, jedziemy.
<gasps> Ej! Czekaj! Czekaj! Ty! Nie nagrywa! Kurde, funkcja nagrywania nie chodzi.
No ty smrodzie.
No nie wierzę. Ty, no to koniec odcinka, to koniec odcinka, koniec.
Musiałbyś sobie.
To czekaj, no teraz jest czarny ekran cały. Poczekaj, czekaj, czekaj, muszę to powiedzieć. A, niestety nagrywarka nie chodzi, więc koniec odcinka.
Błagam na odcinkach, więc tak.
Niestety koniec odcinka. Nie udało się nagrać czasu do miasta, ale teraz jest miasteczko. Przez to, że nie mogę nagrywać, nie będę wam pokazywać tylko samych napisów, więc pa.
Mati, schowaj się do kabiny. Schowaj się.